Alright, I got a secret, a lolly rock star. We're on a magic quest. Here comes the girls in a world out of nowhere, coming back to save the day. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we can make you fly. All the girls' fun is in the air. S O S will be always there. Raise your hands, you can touch the sky. Reach the stars, we'll make you fly.
LoliRock. Wredna Ruda.
F, friendship never ends.
Woohoo! Yeah! Bardzo dziękuję! Byliście wspaniali! LoliRock mówi dobranoc! Bawcie się dobrze! Naprawdę świetny koncert.
A, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale dzisiaj poszło lepiej niż zwykle.
Może dlatego, że nie spóźniałaś się na próby przez dwa tygodnie z rzędu?
Ale cudny występ! Aż mnie ciary przeszły. Martin Brown, prezes Różanych Szamponów. Miło was poznać.
Mm.
O, to mój fotograf Ted.
Hmm?
Różane szampony? Marka dla tych o rudych włosach? Moja ulubiona!
Auriana, chcemy, żebyś ty była nową twarzą różanych szamponów.
O!
Jak zgodzisz się być naszą modelką, damy ci zapas różanych szamponów na całe życie. Co ty na to?
To chyba znaczy tak. Auriana, cieszymy się razem z tobą.
Ja też! Uwielbiam być modelką i myć głowę!
Hmm. Ci goście obiecali Aurianie dożywotnie dostawy szamponu, a tymczasem ja mam dożywotnią dostawę ciebie!
No to wielkie szczęście!
Raczej przekleństwo. Przekleństwo.
Mam przeczucie, że z tobą jako modelką uda mi się przeprowadzić najlepszą kampanię.
A ja mam przeczucie, że nasza krzykliwa księżniczka dostanie dożywotni zapas porządnych kłopotów.
Okej. Wiem, że to twoja pierwsza sesja zdjęciowa, ale nie denerwuj się.
O, wcale się nie denerwuję. Moje najlepsze przyjaciółki mnie wspierają.
O!
Hmm.
Auriana, powiem szczerze, już miałem dać sobie spokój z fotografowaniem. Myślałem, że to słabe zajęcie. Ale dzięki dzisiejszym zdjęciom zmieniłem zdanie. Jesteś moją muzą!
O, miło mi, ale to nie jest tylko moja zasługa. <laughs> Nic z tego by nie wyszło, gdyby nie moje piękne włosy. Hmm. Może następnym razem wpadnij na próbę i zrób zdjęcia w ruchu.
Genialnie! Moja muza jest genialna! Do widzenia, Auriana!
Pa! O, zawsze myślałam, że mam super włosy, ale teraz wiem to na pewno. Hmm. Aha, przyjechały moje dożywotnie zapasy szamponu.
Mm. Ha, firma zdaje się przewiduje, że będziesz żyła bardzo, bardzo długo.
Nie mogę się doczekać, kiedy umyję włosy. Pięć razy je umyję, co najmniej.
Przepięknie! W życiu nie zrobiłem tak dobrych zdjęć. Zdaje mi się, czy twoje włosy są jakieś czerwieńsze?
Ach, możliwe. Umyłam je dziś kilka razy, żeby były bardziej lśniące.
Ha.
Dość gadania, czas pośpiewać!
Jedziemy! Raz, dwa, trzy, cztery!
Czekaj!
Hmm?
Och, tyle tutaj pudeł stoi. Zdjęcia byłyby lepsze, gdyby zrobić więcej miejsca. Iris, przesuń się w prawo. Talia, dwa kroki w tył. I jeszcze dwa w lewo. Nie, trzy. Nie, cztery. Pięć. Okej. A teraz Iris dwa małe w prawo. Świetnie!
A...
A, nic nie widzę.
Ha! Okej, pokażmy Tedowi, co umiemy. I dwa, trzy, cztery, woo! Ta reklama ze mną wyjdzie za tydzień w sześciu magazynach.
Okej, okej, wow, bardzo ładne włosy.
O! Chcesz je pogłaskać?
Nie, dzięki. Chętnie popatrzę na nie z odległości. Może z zalady.
Hej, Nathaniel, pamiętasz, jak byłam twoją koktajlową muzą? Powiedziałam, żebyś wrzucił rodzynki.
Nathaniel nie będzie teraz myślał o tobie, Iris. Muszę mu pokazać jeszcze cztery zdjęcia.
Eee, em...
Hmm.
Um, Auriana, nie spóźniasz się przypadkiem na zdjęcia?
O, oj tak! Wiecie, co jest najlepszego w tym, że jest się sławną? Totalnie za nic nie trzeba płacić. Patrzcie.
Um, czyli, że dzisiaj na napiwkach raczej nie zarobię.
Auriana nie jest sobą.
To widać, ale co jej jest?
Um, zakochała się we włosach.
Zawsze lubiła zwracać na siebie uwagę, ale teraz przesadziła. I to porządnie.
A? Mój naszyjnik.
A?
Crystal Locatum! Amaru, potrzebne są twoje skrzydła.
Jesteś nikim! Totalnym zerem!
O!
Te zdjęcia się do niczego nie nadają!
Ugh, proszę, nie krzycz już na mnie!
Co tu się dzieje?
Nic ci nie jest?
Moja muza mnie przeraża. Ręce mi się trzęsą i zdjęcia wychodzą nieostre.
Przestań gadać i łap aparat, pstrykaczu! Chcę mieć lepsze zdjęcia!
O! A! A!
O tak, jasne! Uciekaj, nieudaczniku!
Auriana, czemu jesteś taka podła?
Hmm, wiem, że to wygląda trochę dziwnie, ale mogę wyjaśnić. Zdjęcia Teda były takie sobie, więc musiałam go zniszczyć. A wy się nie wtrącajcie! Krystal Kolido!
Auriana wyraźnie przeszła na złą stronę.
A! Nie ruszajcie się, bo nie mogę was trafić!
To co robimy?
Walczymy! Później zadamy pytania.
O, a to interesujące.
Ugh.
Nie wygracie z nami! Tym razem mamy po naszej stronie księżniczkę!
Hmm. Ech. Krystal Kolidum!
Ateruina!
Mefisto i Praxina uczynili ją złą.
Tak, też do tego doszłam. Ale jak to zrobili?
Och! Nie mogliście przyjść szybciej? Włosy zaczynały mi się skręcać!
Zaklęcie zadziałało świetnie.
Jakie zaklęcie?
O, takie, takie zaklęcie, które rzuciliśmy, żeby pokonać twoje kumpele.
Kumpele? Bzdury! Kiedyś się przyjaźniłyśmy, ale ciągle gadają o klejnotach wyroczni, o Eferii. Same nudy.
A ty byś chciała, żeby ludzie podziwiali twoje piękne włosy, tak?
<laughs> Tak. Na co przyjaciółki, jak się ma piękne włosy? Koniec z zespołem, wolę śpiewać solo.
Pomożemy ci pozbyć się Talii i Iris.
Jesteś zbyt ładna, żeby się z nimi zadawać, o?
Mam dosyć LoliRock! Przyszedł czas na wredną rudą!
Możemy ją złapać i rzucić zaklęcie niepamięci.
Ale wtedy utraci wszystkie wspomnienia sprzed czasu, kiedy stała się zła. A to co?
Amaru puszcza tę piosenkę, jak siedzi w wannie. Uspokaja go.
O.
Może gdybyśmy ją cofnęli.
Crystal Gelatio! Amaru! On też stał się zły.
Tak jest, odkąd nałożył szampon.
Crystal Revelius! Czarne kryształy. Oczywiście bliźniaki za tym stoją.
Szampon jest zaklęty. Przez to Auriana jest teraz taka podła. Co z tym zrobimy?
Amaru wiele nam nie pomoże.
A teraz, gdy Auriana działa z bliźniakami, jest dwie na troje.
Nieprawda. Cztery na troje.
Dostałyśmy wiadomość i natychmiast przybyłyśmy. Dzięki. Dowiedziałyśmy się, że Aurianę zaczarowały... O, chwilkę. Hej, Nathaniel. Ona... Co?
Uff, Auriana to zrobiła naszej stronie internetowej?
LoliRock się skończył. Dziś występ solowy Wrednej Rudej. <gasps> Ona chce się nas pozbyć. Trzeba zdjąć zaklęcie szamponowe i przywrócić Aurianę do normy.
Mhm.
Okej, tu są garderoby. Talia i Iris od razu tam pójdą.
Możemy rzucić takie zaklęcie, żeby było wiadomo, kiedy...
Co księżniczka Auriana tutaj robi?
Współpracuje z nami! Znaczy, ze mną! Ja ją zaczarowałam, to moja zasługa! A gdy pozbędziemy się Talii i Iris, łatwo będzie wykończyć też to rudowłose dziwadło.
Ale Auriana posiada wielką moc, a skoro naprawdę jest po naszej stronie...
Tak, w tej chwili jest po naszej stronie, ale jednak powinieneś mi pozwolić na...
Rób co każe, Praxina. Chcę mieć Aurianę w drużynie.
Praksina! Możesz mi tutaj nie burczeć pod nosem? Nie mogę się skupić do zdjęcia. I przynieś nam wodę z cytryną. Dzięki, kochana. Crystal Levitus! Crystal Solvenda!
Już dobrze, Amaru, to zaklęcie. Nie byłeś sobą.
Och, to zadziałało, Lina. Spróbujmy przywrócić Aurianie dawny charakter.
Mhm.
Hmm, to dziwne. Czemu tu tak ciemno?
<laughs> Wy już tu więcej nie wystąpicie. Nikt nie pokona wrednej Rudej!
Zaczynamy! Talia, księżniczka Xeris!
Iris, księżniczka Efedii!
Karisa, księżniczka Kaliksu!
Lina, księżniczka Borealisu!
Amaru! Talia, my się zajmiemy bliźniakami.
Dobra.
System Sabris!
Crystal Portu!
Expulo!
Okej, przygotuj się do uderzenia w Aurianę przeciw zaklęciem, ale celuj dobrze. Mamy tylko trzy szanse.
Aha.
Hej, Auriana! To twoje włosy czy stary mop?
O, pożałujesz ty, szczotko ryżowa! Ha!
Obrażanie jej nic nie da. Trzeba odwrócić jej uwagę. Auriana! Teraz nie jesteś sobą! Crystal Berata!
To jesteś ty, prawdziwa ty. Pamiętasz? Wysil się, Auriana, potrzebujemy cię!
Po co pokazujecie mi te same zdjęcia, co te paskudne dziewczyny?
Za bardzo jest w siebie wpatrzona, żeby się nami przejąć. Tak jest! Crystal Miro!
Ha? <laughs> Piękna jesteś.
Karisa! Teraz!
O! O! Co się stało? Gdzie jestem? I co ja mam na sobie? Od razu lepiej.
Zdaje się, że znowu odzyskałam władzę.
O, hurra!
Przypomniałam sobie. Zrobiliście coś, żebym stała się zła. Zdaje mi się, że tych dwoje nie ma biletów na nasz występ. Zgadza się?
Auriana, tak się cieszę, że wróciłaś.
Byłam dla was taka niedobra. Strasznie was przepraszam. Możecie dać mi chwileczkę? Jest jeszcze ktoś, komu jestem winna przeprosiny. Ted, nie gniewaj się na mnie.
A ty... ty znów jesteś dla mnie miła?
Cały czas powinnam być dla ciebie miła, ale wiem, gdzie leży problem. Nie byłam twoją muzą. Właściwie to dobrze wychodziłam na zdjęciach tylko, gdy Iris i Talia były przy mnie. Najlepiej będzie, jak zrobisz zdjęcia całej grupie LoliRock.
Ale wtedy różane...
Znajdą sobie nową modelkę. Ja już mam za sobą wielką karierę w reklamie. Dobra, pstryknij nam zdjęcie.
O, jak to dobrze! Znów chce mi się pracować! Proszę, weź to. Nie chcę wspominać tych mrocznych czasów. Dziękuję wam wszystkim!
Pa, Ted!
Wiedziałem, że to było zbyt piękne, żeby trwało.
Getting up, cutting loose, the party. Time to get in the groove of the party. Set your feet on the dance floor. Ooh, ooh. Diamond girls, let 'em go. Getcha, getcha, getcha. Breaking out, let yourself go. Shout it out, let the world know. With my friends, rocking the house. Breaking out, get on the dance floor.
Wersja polska S D I Media Polska. Reżyseria Agnieszka Zwolińska. Dialogi Barbara Robaczewska. W wersji polskiej udział wzięli Magdalena Krylik, Klementyna Umer, Ewa Lachowicz, Agnieszka Feilhauer, Bartosz Wesołowski, Tomasz Błasiak, Stefan Pawłowski i inni.